Dzień dobry, witam państwa Kacperkita. A dzisiaj krótki bieżący komentarz do wyników wyborów w Stanach Zjednoczonych z wczoraj. Wyborów do kongresu i nie tylko, wyborów tak zwanych połówkowych, midterms, czyli odbywających się dokładnie dwa lata przed kolejnymi wyborami prezydenckimi, i dwa lata po wyborach prezydenckich, w których Joe Biden pokonał Donalda Trumpa. Co więc wczoraj działo się w Stanach Zjednoczonych? Po pierwsze, była wybierana Izba Reprezentantów, czyli niższa Izba Kongresów, w całości 435 posłów. Po drugie, były, byli wybierani senatorowie 35 senatorów na 100. Po trzecie, byli wybierani gubernatorzy 33 na 50 gubernatorów stanowych. I po czwarte, wreszcie, byli wybierani posłowie, senatorowie, radni, różnie to można po polsku określać, w każdym razie członkowie legislatyw stanowych, czyli stanowych parlamentów w 92% izb niższych i 56% miejsc w izbach wyższych w 46 na 50 stanów, a zatem mieliśmy jednocześnie wybory na poziomie federalnym, w którym był wybierany parlament, jak i wybory na poziomie stanowym, w którym była wybierana większość rządzących poszczególnymi stanami. I teraz, co te wyniki nam mówią? Te, te, te wybory, najważniejsze wybory poza wyborami prezydenckimi w Stanach Zjednoczonych. Zawsze, w połowie, zazwyczaj w połowie pierwszej kadencji urzędującego prezydenta jego partia traci i tak też było teraz. Demokraci tracą w porównaniu do wyborów w 2020 roku, ale tracą mniej niż się spodziewano. Nie ma republikańskiej czerwonej fali, której się niektórzy spodziewali, na którą pokazywały niektóre sondaże. Co z tego, co z tego wynika? Wynika z tego, że będziemy mieli prawdopodobnie dalszy paraliż. Amerykańskie, na amerykańskiej scenie wewnętrznej, że po prostu obie, obie strony są na tyle silne, że będą w stanie nawzajem blokować jakiekolwiek duże zmiany politycznego status quo w którymkolwiek kierunku. Jeśli chodzi o liczbę, no to wygląda to tak, że w tej chwili wiemy, że mamy 48 senatorów demokratów i 48 senatorów Republikanów. No i toczy się walka o ostatnie cztery Stany. W których jeszcze nie wiadomo, kto wygra. No i w tych Stanach głosy są jeszcze nieprzeliczone i prawdopodobnie jeszcze trochę zajmie kilka dni co najmniej. Żebyśmy mieli pełne, żebyśmy wiedzieli na pewno, kto będzie miał większość w Senacie. Jeżeli będzie 50 na 50, tak jak jest w tej chwili, to wtedy minimalną większość będą mieli demokraci. No bo w takich sytuacjach, jeżeli jest 50 na 50, rozstrzyga wiceprezydent, ale w praktyce, demokratom będzie trudno przeprowadzać znów jakiekolwiek duże zmiany z dwóch powodów. Po pierwsze, dlatego, że wśród tych 50 senatorów demokratów będzie, będzie wystarczyło, żeby jeden był przeciwko, a chętni się znajdują przede wszystkim senator Joe Mancin z Wirginii Zachodniej, czyli stanu generalnie bardziej republikańskiego, senator krytykujący zbyt lewicową agendę czy w kwestii Klimatu, czy w kwestii gospodarki, czy równi, i również wielokrotnie flirtujący z samym Donaldem Trumpem, w dalszej kolejności chociażby senator Sinema z Arizony. Po drugie, w Senacie, żeby mieć pewność przegłosowania jakiejkolwiek ustawy, trzeba mieć tak naprawdę większość 60 na 100, większość, która pozwalałaby przegłosować filibuster, czyli możliwość blokowania. Procedowania ustawy przez pojedynczego senatora. W praktyce od bardzo dawna, od kilkudziesięciu lat, żadna partia nie ma aż tak dużej większości. No i wobec, roz, wobec narastającej polaryzacji, o której jeszcze za chwilę powiem, w Stanach Zjednoczonych jest wobec tego trudno, tak naprawdę, jakiekolwiek kontrowersyjne rzeczywiście zmiany przeprowadzać. Mieliśmy chociażby w, w kilka miesięcy temu sytuację, kiedy, kiedy sąd najwyższy z większością prawicową zniósł Roe v. Wade, czyli federalne prawo do zabijania dzieci nienarodzonych. No i demokraci uważający aborcję za prawo człowieka oczywiście chcieli to wprowadzić ustawowo na poziomie federalnym, ale nie mogli właśnie dlatego, że nie mieli większości 60 senatorów. Jeśli chodzi o Izbę Reprezentantów, no to w tej chwili mamy 201 posłów republikanów i 181 posłów demokratów wybranych. Większość z 435 to jest 218. No i prawdopodobnie skończy się tym, że republikanie będą mieli większość, ale niewielką, podobnie jak w tej chwili Demokraci mają większość 9 posłów, 222 do 213. No przynajmniej tak było po poprzednich wyborach. Tutaj mieliśmy jeszcze jedno opróżnienie urzędu. No to teraz będzie prawdopodobnie podobnie, czyli Republikanie będą mieli większość, ale kilku, kilkunastu posłów przewagi nad demokratami. Nie, będzie, nie będą mieli dużej przewagi, co znów będzie oznaczało, że będzie im trudno przegłosowywać je, również w, w izbie wszelkie daleko idące zmiany. No i tym, tym bardziej nie ma, tym bardziej nie będzie mowy o możliwości odrzucenia weta prezydenta, no bo to w Stanach jest w ogóle bardzo trudne, bo wymaga aż dwóch trzecich w obu izbach. Wobec czego widzimy, że, że w Stanach będziemy mieli dalej sytuację, w której będzie trudno przeprowadzać daleko idące zmiany, no i będzie jeszcze trudniej, ponieważ Republikanie zyskali, a prezydent, prezydentem będzie przez kolejne dwa lata, co by się nie działo demokrata. Jeżeli rzeczywiście Republikanie przyjmą Izbę, co jest cały czas prawdopodobne, no to jakakolwiek ustawa będzie musiała być negocjowana z Republikanami. W Izbie Reprezentantów, ponieważ jakakolwiek ustawa musi być przyjęta przez obie izby, inaczej niż w Polsce. Dlatego to podkreślam. Generalnie rzecz biorąc, wydaje się, taka jest moja opinia, taka jest też opinia wielu komentatorów amerykańskich, z których refleksjami się dzisiaj zapoznawałem, że te wybory pokazują niechęć, oprócz polaryzacji, niechęć do przywódców. Obu partii, oczywiście nie w takim polskim znaczeniu, bo tutaj ani Biden, ani Trump nie są formalnie szefami partii, ale obecnego prezydenta, który ma wyraźnie więcej elektoratu negatywnego niż pozytywnego, i podobnie Donalda Trumpa, który ma wyraźnie więcej elektoratu negatywnego niż pozytywnego, no i w obu wypadkach, jak popatrzymy na, na badania ExitPol przeprowadzone przy okazji tych sondaży. Ci, którzy głosowali za demokratami, za Biden, ponieważ popierają Bidena, to tylko 19%. Ci, którzy głosowali za republikanami przeciwko Bidenowi, to jest 32%. 47% mówi, że Biden nie był decydującym czynnikiem. 16% zagłosowało za republikanami, za Trumpem. 28% zagłosowało za demokratami przeciwko Trumpowi. 54% zadeklarował, że Trump nie był decydującym czynnikiem. Zdecydowana większość jest, Amerykanów jest niezadowolona z sytuacji w kraju, aż 73% uważa, że sytuacja, ogólnie pojęta sytuacja w Stanach Zjednoczonych jest, wywołuje w nich albo złość, albo co najmniej niesatysfakcję są z najmniej dissatisfied albo nawet angry. Podobnie bardzo negatywnie jest oceniana sytuacja gospodarcza. No i to właśnie sytuacja gospodarcza była głównym powodem, głównym powodem głosowania, głównym tematem, który obchodził wyborców. Na drugim miejscu w, według sondaży była aborcja, która motywowała bardziej demokratów, ponieważ to oni czują się po wyroku Sądu Najwyższego z czerwca. Rozzłoszczeni tym, że to status quo, które przez 49 lat było po ich stronie, zostało przechylone, więc generalnie rzecz biorąc z tych wyników w pełni zadowoleni nie mogą być ani demokraci, którzy no Tracą prawdopodobnie Izbę, być może stracą również Senat, i tutaj jest możliwe, że dowiemy się ostatecznie, kto będzie miał większość w Senacie dopiero za miesiąc, ponieważ jeżeli decydujący będzie wynik wyborów w Georgii, to Georgia jest specyficznym stanem, w którym trzeba mieć 50% poparcia, aby zostać senatorem, a obaj kandydaci, kandydat demokratów, obecnie urzędujący senator, jak kandydat republikanów, mają trochę poniżej. Demokrata ma 49 z promilami, Republikanin ma 48 z promilami, no i tutaj za, do, dopiero za miesiąc będzie decydujące starcie prawdopodobnie. No i w takiej sytuacji, jeżeli będzie, na, jeżeli będzie 50 do 49 dla Republikanów, no to wtedy za miesiąc się rozstrzygnieć. Republikanie będą mieli minimalną większość 51, czy demokraci utrzymają status quo na poziomie 50-50 z rozstrzygającym głosem wiceprezydenta, ale w każdym scenariuszu ta większość będzie minimalna i wachliwa, co utrudniać będzie rządzenie Bidenowi, tym bardziej przy izbie znów minimalnie, ale jednak republikańskiej. Ta minimalna izba, oznacza minimalna przewagę republikanów w izbie mniejsza niż się spodziewano, oznacza również, że dużo mniej prawdopodobne jest, jest, jest chociażby próba impeachmentu Bidena, czego domagali się najbardziej radykalni zwoleń, zaangażowani zwolennicy Trumpa, czy mniej prawdopodobne są in, innego rodzaju takie typowo Trumpowskie czy inspirowane przez Trumpa działania, które popiera tylko ta najbardziej bliska mu i zaangażowana. Część, część posłów, czyli chociażby kolejne komitety śledcze, które miałyby się, które badać Bidena czy jego syna. Wydaje mi się też, że jest mało prawdopodobne, żeby doszło do istotnej zmiany w amerykańskiej polityce wobec Ukrainy, ponieważ no, tutaj tak naprawdę nie będziemy mieli dużych, du, dużych zmian w kongresie. Oczywiście jest tak, że republikanie są dzisiaj, że, że wśród republikanów jest dzisiaj więcej tych krytyków pomocy dla Ukrainy, ale dalej zwolennicy pomocy dla Ukrainy będą mieli dużą większość w obu partiach. Ta większość jest wyraźna, te kolejne pakiety pomocowe były przygłosowywane bardzo, z, z bardzo dużą przewagą, więc wydaje mi się to mało prawdopodobne, chociaż nie można wykluczyć, że Y, pogarszająca się sytuacja, że, jeżeli sytuacja gospodarcza będzie się pogarszać jeżeli, y, no, no i oczywiste, że wybory prezydenckie będą się zbliżać, a te kwestie zewnętrzne tak Amerykanów dzisiaj nie obchodzą, jak obchodzi ich stan własnego portfela, to takie głosy chcące nie tyle, nie tyle mniej pomagać Ukraińcom, co y, nie tyle przycinać to, co już, zosta, co, co już y, zostało przekazane, co y, mniej wyrywnie dawać im kolejne transze, mogą się pojawić, ale wydaje mi się, wydaje mi się jasne, że nie będzie tutaj żadnych, żadnych dramatycznych zmian kursu, ponieważ też na, wydaje mi się, że determinacja służb wojska jest w tej sprawie dość duża, a, kongre, a w kongresie tego rodzaju akurat tego rodzaju sprawy, jak zaangażowanie militarne poza granicami USA nie jest trudno. Przyklepać. Co te wyniki oznaczają dla tego, co będzie ważniejsze, czyli wyborów prezydenckich za dwa lata? Wydaje się, że cały czas tym domyślnym scenariuszem jest, jest ponowne starcie Joe Bidena i Donalda Trumpa. Ja, inaczej niż wielu komentatorów, którzy było bardzo wyrywnych do tego, żeby uważać, że Joe Biden już jest praktycznie martwy, niedługo zrezygnuje. I tak dalej, albo zostanie zmuszony do odejścia. No, zawsze tutaj y, byłem sceptyczny. Przypominam, że Biden przetrwał 11 debat y, prawyborczych y, podczas prawyborów y, Demokratów w, w 2000, przed wyborami w 2020 roku, pod koniec 19 i 20. Y, Biden przetrwał również dwie debaty z Trumpem. Podczas każdej z tych debat było mówione, że praktycznie każdej i, prak i przed każdą, że Biden już, już jest bardzo stary, już jest chory, zaraz się rozsypie, zaraz się skompromituje. No i oczywiście było, czy, czy, czy wtedy, czy podczas jego prezydentury, ileś sytuacji, w których Biden się zachowywał tak, jak się zazwyczaj zachowują starzy ludzie. I widać było, że jest po prostu stary, bo ma 80 lat w tej chwili, czy wcześniej miał 70 kilka. Ale nadal nie było to nic tak makabrycznego, żeby. Yy, żeby był w jakiś sposób zmuszony do odejścia. Do myślą opcją w polityce zawsze jest trwanie i inercja. Myślę, że tak będzie też w tym wypadku, ponieważ po pierwsze Biden wydaje się chcieć ubiegać się o kolejną kadencję, wtedy byłby co Paradoksalne, bo nie ma, nie ma tak naprawdę żadnych wielkich widowiskowych osiągnięć na swoim koncie, ale paradoksalnie miałby szansę zostać naj, naj, tak naprawdę człowiekiem z największymi, największymi sukcesami, jeśli chodzi o stanowiska w historii USA, no bo masz, miałby szansę jako pierwszy w historii być dwie pełne kadencje wiceprezydentem, i potem dwie pełne kadencje, osiem lat prezydentem. Jedynym, który został wybrany dwukrotnie na wiceprezydenta, dwukrotnie prezydent był Richard Nixon, ale on w trakcie swojej drugiej kadencji prezydenckiej, jak wiadomo, zrezygnował z urzędu. No i demokraci nie mają tak naprawdę żadnego. E, Silnego kandydata, który byłby jasnym konkurentem dla Bidena. Jeżeli Biden będzie chciał wystartować, no to szanse na to, żeby ktoś mu otwarcie rzucił wyzwanie w prawyborach są niewielkie. Oczywiście pojawiają się takie spekulacje, no ale sama wiceprezydent Kamala Harris ma jeszcze niższe poparcie niż Biden, jest jeszcze mniej popularna, jest po, jest po prostu antypatyczna w podobny sposób, co Hillary Clinton była. No pojawiają się kandydaci, tacy jak gubernator Kalifornii Gavin Newsom, czy, czy kandydat poprzedni, Wyborach ABC um, Minister Transportu Pit Buttigieg. Oczywiście mamy przywódców, starych przywódców lewicy Berniego Sandersa i Elizabeth Warren, ale znów oni też są starzy i swoje szanse już mieli, ich nie wykorzystali. I chociaż oczywiście niczego nie można wykluczyć, ale znów tym domyślnym scenariuszem jest Biden i inercja. Jeżeli demokraci rzeczywiście spotkaliby się dzisiaj z czerwoną falą i zostaliby zmiażdżeni w tych wyborach do kongresu, no to na pewno szanse na zastąpienie Bidena byłyby większe. Ale wydaje mi się, że w tej sytuacji u demokratów wygra myślenie, że straszeniem republikanami, straszeniem tak zwanym ekstremizmem, czy tak zwaną skrajną prawicą, są w stanie. Jakoś utrzymać się na powierzchni i że po prostu Biden mimo wszystko za dwa lata ma szansę być uznanym za mniejsze zło od Trumpa po raz kolejny. No i tak rzeczywiście może być. Natomiast po stronie republikańskiej dzisiaj jest to mniej oczywiste. Jest oczywiście prawdopodobne, że Trump wystartuje po raz kolejny. On mówił o, mówił o tym, że będzie miał coś ważnego do ogłoszenia 15 listopada, tydzień po wyborach do Kongresu, ale Trump prawdopodobnie liczył na to, że te wybory będą rzeczywiście czerwoną falą, będą wielkimi sukcesami Republikanów. No a tego nie było. Co więcej, to ci kandydaci, którzy najbardziej angażowali się w tę stricte trumpowską agendę. I nie mam tutaj absolutnie na myśli tego, że byli bardziej tak Byli bardziej tak ideowi, czy byli mniej, byli mniej centrowi, tylko mam na myśli tę Trumpowską agendę, czyli na przykład mówienie o tym, że wybory w 2020 roku zostały sfałszowane, a prezydent Trump powinien być legalnym prezydentem dzisiaj. To jest coś, o czym Trump nieprzerwanie mówi, nieprzerwanie gada. I co te, te wybory pokazały, że obchodzi tylko jego najbardziej zaangażowanych zwolenników, a, a, ale w systemie dwupartyjnym, w którym, na, w którym wszystkie istotne stanowiska obsadza się w, w okręgach jednomandatowych i trzeba, mieć te, i, i, i trzeba mieć po prostu ponad połowę głosów, no nie wystarcza. Nie wystarcza wielu prominentnych trampistów, takich stricte trampistów tych najbardziej zaangażowanych, którzy, którzy deklarowali bardzo jasno, że Trump został oszukany, przegrało wybory. Najbardziej widowiskowym tutaj, czy prestiżowym kandydatem, który, którego Trump właśnie wypromował i który przegrał, jest kandydat na senatora w, pensy, w ważnym stanie Pensylwania. Mehmet Os, który przegrał z słabym w gruncie rzeczy kandydatem demokratów, Fettermanem. Jest to jak na razie jedyny, jedyny stan, w którym mamy potwierdzone, że stanowisko senatora przeszło z rąk do rąk, przeszło z jednej partii do drugiej, no i przeszło, jak wiemy, właśnie od, od republikanów do demokratów. Ta polaryzacja jest silna politycznie, ideowo, ideologicznie, ale również właśnie rasowo, etnicznie, ale również między płciami. Widzimy w tych wyborach duże różnice. To, co widzimy w wielu krajach, tak? że mężczyźni głosują wyraźnie bardziej na prawicę, a kobiety wyraźnie bardziej na lewicę. To, to samo widzimy w Stanach Zjednoczonych i prawdopodobnie ten trend y, będzie się po prostu y, pogłębiał, a na pewno będzie się pogłębiała ogólna Polaryzacja, co będzie prawdopodobnie prowadzić do tego, że każde kolejne wybory będzie wygrywała któraś ze stron minimalnie, druga strona będzie bardzo niezadowolona i jakiekolwiek duże zmiany na poziomie federalnym będzie trudniej przeprowadzać, a w praktyce tak naprawdę kolejne stany będą coraz bardziej niezależne, coraz bardziej będą funkcjonować każdy na podstawie trochę innej tożsamości, wartości. Również dlatego, że mówiąc kolokwialnie, prawicowiec z Kalifornii będzie mógł się przeprowadzić na Florydę, a lewicowiec z Florydy przeprowadzić do Kalifornii i tak dalej. Natomiast te wybory jednocześnie wzmocniły najpoważniejszego rywala Trumpa w walce o nominację prezydencką Republikanów, czyli Rona DeSantisa, o którym pisałem dwukrotnie na naszej stronie na, na portalu nowyładwww.nlad.pl. DeSantis, który ubiegał się o reelekcję jako gubernator Florydy. Cztery lata temu pierwszą kadencję zdobył minimalnie, wygrał o 0,4 punkta procentowego. Po dwóch latach Trump wygrał na Florydzie o 3,5%, a teraz po czterech latach DeSantis swoje poparcie e, ogromnie zwiększył i z tego niecałego nie 0,5% przewagi zrobiło się aż 20% punktów procentowych przewagi, dokładnie 19,4 punkta procentowego. No więc jest to ogromny sukces, który, który De Santisowi przyniosło połączenie dwóch rzeczy, czyli upraszczając oczywiście, czyli jednocześnie tożsamościowy przekaz, jeśli chodzi o wojnę kulturową, jeśli chodzi o Przede wszystkim w jego wypadku walka z tak zwanym wokeizmem, czyli ze skrajnie lewicowymi ideologiami, transgenderyzmem i, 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 i tym podobnych, z tak zwanym woke kapitalizm, czyli właśnie ze wspierającymi skrajną lewicę wielkimi korporacjami, takimi jak Disney, a jednocześnie DeSantis był po prostu, więc jakby miał. Ten, ten pierwiastek trumpowski, tak tej walki z systemem i tak dalej DeSantis miał no bardzo ostre deklaracje typu że Floryda jest tym miejscem w którym woke goes to die w którym ta przebudzona lewica umrze ale jednocześnie połączył to z sprawnym kompetentnym zarządzaniem stanem który jest tak naprawdę stanem wielkości średniego europejskiego państwa 22 miliony mieszkańców to jest taka trochę większa Rumunia więc naprawdę poważne Poważny podmiot do zarządzania. No i jeśli chodzi o gospodarkę, jeśli chodzi o, e, e, jeśli chodzi o e, zarządzanie administracją publiczną, jeśli chodzi o edukację e, i tak dalej, i tak dalej, no to DeSantis pokazał się jako profesjonalista. Przeciwnie do Trumpa, która, którego 4 lata rządów na poziomie federalnym były kompletnym chaosem, który co chwila zmi e, e, zmieniał zdanie w wielu ważnych sprawach, który co chwila. Wyrzucał jednych współpracowników, zatrudniał innych, potem rozgrywał ich między sobą i tak naprawdę w niewielkim stopniu realizował, realizował tę agendę, z którą go wybrano. Oczywiście w pewnym stopniu ją realizował, ale tak naprawdę nie mówię, że nie, bo rzeczywiście na przykład imigrację udało się trochę ograniczyć. Natomiast Trump jednak moim zdaniem był bardzo ważny, ale bardziej na płaszczyźnie kulturowej niż politycznej. Tak? On był dużo skuteczniejszy jako wybitny, nie boję się tego słowa, e, e, mówca, e, mówca wiecowy, taki trybun ludowy w stylu Williama Jenningsa Bryana z przełomu XIX-XX wieku. Trump był tutaj absolutnie e, niesamowity. Natomiast no jako polityk, jako administrator no to był, e, był kiepski. Jeśli chodzi o, o realną realizację agendy, no i oczywiście, też ta, ten przekaz Trumpa opierał się bardzo na tych kwestiach negatywnych, tak? na antagonizowaniu, na polaryzacji, również na atakowaniu swoich przeciwników, często w sposób wulgarny. DeSantis atakuje bardziej ideologię niż przeciwników i wydaje się, że umie to w dobry sposób zrównoważyć. Jest też o pokolenie młodszy, ma dopiero 40 kilka lat. Sprawdza się na poziomie, ma już doświadczenie polityczne, no bo jest tym gubernatorem wcześniej, wcześniej był posłem przez 6 lat. Ma też w CV to, że ma, ma, skończone, ma, ma skończone Harvard i Yale, ma doktorat z prawa, przez chwilę, przez chwilę służył w Iraku, ma w przeciwieństwo do Trumpa, ma, jest, jest, jest katolikiem, ma jedną żonę i trójkę dzieci z nią, a nie takie rozbabrane życie osobiste i różne związki z prostytutkami, nieprostytutkami, modelkami, niemodelkami. Więc to wydaje się taki bardziej, kolokwialnie mówiąc, ogarnięty. Niektórzy też Desantis'a nazywali ja się, do tego przychylam, bardziej, nie tyle bardziej profesjonalnym Trumpem, co amerykańskim Orbanem. Szerzej tę myśl rozwijam w swoim tekście, do którego link państwo znajdziecie w opisie. I teraz, czy Desantis rzuci wyzwanie Trumpowi? To jest, myślę, kluczowe pytanie, bo o ile Biden wydaje się, być mocno prawdopodobne, że będzie kandydatem demokratów, to Trump jest też znów faworytem. Powiedziałbym, że tak, 70% to Trump będzie tym kandydatem republikanów, można być 75%, ale po dzisiaj, ale o ile jeszcze przed tymi wyborami to byłoby 90, no to teraz właśnie jest to 70, 75, więc ta szansa DeSantisa jest. Widzimy u bukmacherów, że w tej, u, u niektórych nawet DeSantis skoczył na pierwsze miejsce, jeśli chodzi o w ogóle szanse na wygranie wyborów prezydenckich. Natomiast sondaże sugerują, że paradoksalnie DeSantisowi trudniej byłoby wygrać z Trumpem prawybory wybory republikanów, niż wygrać wybory powszechne, bo o ile w wyborach powszechnych DeSantis ma lepsze wyniki przeciwko Bidenowi niż Trump, wyraźnie. O tyle, no, Trump ma tych swoich najbardziej zagorzałych, oddanych zwolenników. No i pytanie, kogo by ci ludzie wybierali, jeżeli mieliby do wyboru Trumpa i DeSantis'a, to jest otwarte pytanie i zobaczymy, co się wydarzy. Na pewno będziemy to dla Państwa relacjonować. Tak jak będziemy dla Państwa relacjonować, to, co będzie się dalej działo w Stanach Zjednoczonych, to, kto ostatecznie będzie miał kontrolę nad oboma izbami, nad są reprezentantów i Senatem. Na dziś to wszystko, Kacperkita, do usłyszenia.